Drogie patronki, drodzy patroni, przepraszam za spóźnienie, wiecie dlaczego, bo jesteśmy w kontakcie. No, działy się rzeczy, o których nie, <laughs> nie chcę mówić publicznie, więc po prostu to, co było napisane w mailu, to, to jest dla Was. No i cóż, no i tak jak co miesiąc, chciałabym wam, chciałabym Wam podziękować za miesiąc, który minął, czyli za październik. Dziękuję wszystkim, bez, bez względu na próg, na jaki mnie wspierasz. Wyszczególniam tylko patronki i patronów z progu czwartego. Dziękuję również mecenaskom, czyli dziękuję Michalina Tafil, Ewa Gielec. No i cóż, no i dobrego miesiąca, który trwa. I do usłyszenia za kilkadziesiąt, trzynaście dni. Trzymajcie się, wspaniałości. Pozdrawiam, Kasia.